Targi pracy organizujemy już po raz 12. Jest to dla nas, dla naszej uczelni bardzo duże wydarzenie. Staramy się zapraszać różne firmy, ale też firmy dedykowane naszym studentom. Co roku wprowadzamy też pewne innowacje, zmiany. W tym roku oprócz spotkań z pracodawcami na stoiskach proponujemy studentom także warsztaty, prezentacje firm, a na zakończenie targów debatę pomiędzy pracodawcami a studentami, która ma pozwolić nam na rozwianie mitów rekrutacyjnych, bo taki też jest tytuł tej debaty, czyli mity rekrutacyjne.
Gościmy różne firmy, które w sposób niekonwencjonalny też rekrutują pracowników.
Jak wygląda idealny kandydat do pracy w Państwa firmie?
Idealny kandydat do pracy w Volvo to przede wszystkim osoba zmotywowana do pracy, do nauki, do rozwoju. Osoba, która mówi w języku angielskim komunikatywnie i najlepiej, gdyby też znała jeszcze jakiś inny język.
Praca zespołowa jest bardzo ważną kompetencją, kluczową w zasadzie chyba na wszystkich stanowiskach.
Jeżeli mówimy o studencie, który miałby pracować na stanowisku spedytora, to podstawowym wymaganiem jest znajomość języka angielskiego.
Idealny kandydat to jest na pewno osoba, która jest zmotywowana do pracy i chętna do nauki.
To, co mi się wydaje jest najbardziej pomocne młodym osobom, to jest umiejętność zadawania pytań. I nie tylko pytań, które się zadaje osobie, z którą rozmawia się przez telefon, bo pracują u nas konsultanci call center, ale głównie umiejętność zadawania pytań dotyczących tego, co oni jeszcze potrzebują, żeby jak najlepiej pracować i realizować swoje zadania. To jest też umiejętność zadawania pytań swojemu menadżerowi.
Najważniejsze jest to, żeby pracownicy byli zmotywowani.
A więc przede wszystkim studentów kreatywnych, otwartych na przeżycie fajnej przygody.
Komunikatywni przede wszystkim.
Bardzo ważne, żeby miał doświadczenie. Doświadczenie w obsłudze klienta, doświadczenie w sprzedaży.
Najważniejszą tak naprawdę u nas cechą jest to, żeby jednak mieć chęć do pracy i zaangażowanie.
Nasza debata skupi swoją uwagę na temat mitów rekrutacji. Będziemy wymieniać swoje poglądy z różnymi przedstawicielami firm, na przykład Volvo czy Credit Agricole. Będą również obecni studenci, którzy będą nam wspomagać i również sugerować jakieś pytania, które mogą pomóc nam w przyszłych aplikacjach.
Próbowaliśmy obalać mity, które są związane z rekrutacją, bo często studenci poprzez zły proces rekrutacyjny, poprzez fora, dyskusje tworzą pewne mity i dziś chcieliśmy sprawdzić, jak to jest naprawdę. Zapytaliśmy pracodawców, pojawiły się mity, pojawiły się również grzechy, które pozwolą może uderzyć się w pierś studenta i zanim pójdzie na rozmowę rekrutacyjną, po prostu będzie lepiej przygotowany.
Cieszę się, że udało nam się w tym roku zgromadzić tak wiele firm tutaj na miejscu, w siedzibie uczelni. Jest to już taką tradycją naszą, że właśnie zapraszamy firmy do WSB na ulicę Fabryczną, aby poznały naszych studentów, absolwentów tutaj na miejscu, ale także, żeby studenci mieli odwagę podejść, porozmawiać z firmami. Cieszę się, że udało nam się także zaprosić firmy do współpracy przy organizacji warsztatów, prezentacji i oczywiście do udziału w debacie. Więc możemy powiedzieć, że targi są zamknięte, tegoroczna edycja targów jest zamknięta. Natomiast jakie będą efekty, to tak naprawdę okaże się za jakiś czas, kiedy ruszą procesy rekrutacyjne w firmach, bądź też nasi studenci czy absolwenci będą aplikowali już bezpośrednio do firm i otrzymają zatrudnienie. I to chyba tak naprawdę będzie najbardziej wymiernym efektem tegorocznych targów pracy.